Cześć, witajcie w nowym vlogu, prawdopodobnie weekendowym. Ja właśnie wyszłam z psem na spacer. Wiecie co? Mamy jesień, liście spadają z drzew. Ja już włączyłam tryb kurteczka i szaliczek, bo normalnie bez tego się nie da. Także lecę zaraz do pracy. Filip został z mężem w domu, bo jest trochę chory. Zresztą jak słyszycie, ja też zaczynam mówić przez nos, więc tak średnio. Mam nadzieję się w weekend troszkę podleczyć. Zobaczymy, co to z tego będzie. Hej, witajcie. Ja już jestem po pracy, właśnie wróciłam. Jak widzieliście, Bilko się jeszcze załapał na przywitalno-pożegnalne głaskanko. Przywitalne dlatego, no bo wróciłam, a pożegnalne dlatego, że właśnie mój mąż go zabrał i pojechali sobie na działeczkę na noc. Prawdopodobnie ostatni raz w tym roku, chociaż nie wiem, no bo jak będą chcieli bardzo, to niech sobie jeżdżą. Dla mnie to już jest stanowczo za późno, bo ja lubię nocować na działce bardzo, ale jak jest ciepło, nie jak jest zimno, nie jak trzeba się, wiecie, opatulać i w ogóle, żeby tam móc w ogóle być. Także Filip właśnie sobie je obiadek, ja też zaraz sobie muszę coś wymyśleć, zrobić i no co, pewnie trochę trzeba ogarnąć mieszkanko, w ogóle muszę zrobić jakąś listę zakupów na jutro, bo jutro prawdopodobnie pójdę na jakieś zakupy takie większe, no bo wiecie, lodówka już trochę świeci pustkami i trochę po prostu trzeba. Jeżeli chodzi o stan mojego zdrowia, nie jest źle, mogło być gorzej, ale myślę, że dzisiejszy dzień szybko się skończy, ponieważ po prostu będę chciała jak najszybciej trafić do łóżka, żeby się wygrzać. Także robię, co mam robić, a później odpoczywam. O, taki jest plan. No i zrobił nam się wieczór. Ja sobie wcześniej oczywiście zjadłam, trochę się pobawiłam z Filipem, trochę pooglądał bajki, zrobiłam mu inhalację, odłożyłam go teraz już spać. I powiem Wam tak, że pomyślałam, że sama sobie też zrobię inhalację, bo czuję, że znowu mnie zatyka. Ja już też wyjęłam rzeczy ze zmywarki, włożyłam te, które były do zmywarki. Troszkę tam właśnie posprzątałam sobie w łazience.
Powyrzucałam pewne rzeczy, jakieś stare gąbki, wiecie, których i tak już nie używamy, a zostawiłam je, bo może będę myć płytki i już są po prostu tak zniszczone, że nie będę nawet płytek nimi myć. Także wszystko, co mogłam, to sobie powyrzucałam. Zrobię sobie gorącą herbatę z sokiem z bzu, bo u mnie w pracy panie robiły sok z bzu i po prostu jest przecudowny na takie sytuacje, bo pozwala, wiecie, się trochę podleczyć przez noc. Także zrobię sobie właśnie tą herbatkę z tym sokiem z bzu, wcisnę tam cytryny tak dużo, dużo, żeby miało witaminy. I cóż, położę się, po prostu się położę, bo chciałabym, żeby mi przeszło. Dlatego, że w niedzielę mam jedną naprawdę fajną rzecz, którą chcę zrobić. Idę sobie włączyć teraz jakiś serial, wypiję tą herbatkę i idę spać. Odezwę się jutro. Cześć, witajcie w sobotę rano. Jak słyszycie, dobrze nie jest. Mam problem z mówieniem na razie, ale może w ciągu dnia się to poprawi. Filip się teraz inhaluje. I tak sobie pomyślałam, że jak tylko on skończy inhalację, to ja zrobię też sobie. No trzeba się jakoś ratować. <clears throat> Także no, taka aktualizacja na dziś. Ja już zjadłam śniadanie, umyłam się, umalowałam się i chyba mój mózg troszkę się oszukał, że skoro lepiej troszkę wyglądam, to może i lepiej się troszkę czuję. <laughs> Teraz jestem w trakcie ogarniania Filipa. Zaraz będziemy szli pewnie na zakupy. A później wracam, rozpakowuję te rzeczy i pewnie się położę, bo Filip ma dzisiaj obiad. Ja też już sobie mniej więcej wymyśliłam, co chcę zjeść. Nie jest to nic, co długo będzie trwało, więc tak o.
Niki są tam, co? Ja znam to może jednego. Kocham.
My już wróciliśmy ze sklepu i muszę sobie chyba zrobić jakąś herbatę, żeby sobie po prostu nawilżać te gardło, żeby móc cokolwiek mówić. I jako że nie mam większych planów na dziś, to odpoczywam. Robię sobie właśnie tą herbatę <clears throat> i starłam sobie tutaj imbir. Wcisnę sobie też sok z cytrynki. Mam też sok z bzu.
A później jak herbatka trochę przestygnie, to dodam sobie jeszcze miodu. A ja zrobiłam sobie makaron z krewetkami i suszonymi pomidorami. No dobrze, mała aktualizacja. Jak widzicie, coraz gorzej mówię, dlatego nic do Was nie mówię. Ale teraz robię Filipowi kolację. I naprawdę marzę o tym, żeby on już poszedł spać, bo ja też będę mogła się położyć. Czytam sobie też o jakichś różnych sposobach domowych na, wiecie, żeby tej chrypy się pozbyć i żeby zacząć normalnie mówić. No i wiecie, mam tam miód, mam cytrynę, mam ten sok z bzu. Staram się, ale <clears throat> nawet Filip już mówi: mamo, jak ty dziwnie mówisz, nie mogę cię zrozumieć. Wcale mu się nie dziwię. Dobra, nie skrzeczę już dzisiaj więcej. Witajcie w niedzielę. Jesteśmy już po śniadaniu. Ja ciągle piję i ciągle sobie coś tam nawilżam te gardło. Plan na dzisiaj jest taki, że na początku przygotowuję trochę obiad. Później jadę po męża na działkę. Wracam. Dokańczam obiad, bo dzisiaj na obiad ma przyjechać mój tata. A później wieczorem idę z moją przyjaciółką na prezent urodzinowy dla mnie. Od niej, czyli na stand-up. No dzisiaj partnerem do rozmowy jestem żadnym, ale może jednak coś tam się uda. Mam nadzieję, że do wieczora będzie trochę lepiej. Także ja ograniczam do minimum to, co mówię.
My już jesteśmy po obiedzie i teraz sobie jeszcze posiedzimy z tatą, a później się przebiorę i będę wychodzić. Witajcie kolejnego dnia. Jak słyszycie, nadal mi nie odpuszcza te gardło. Chciałam Wam tylko powiedzieć, że wczoraj było bardzo fajnie. Uśmiałyśmy się z moją przyjaciółką. Co ci ludzie czasami opowiadają na tej scenie, to jest po prostu nie do wyobrażenia. Śmiałyśmy się, a przecież o to chodziło w stand-upie. Także uważam, że wyjście jak najbardziej udane. Wróciłam późno, więc już się do Was nie odzywałam, bo nie chciałam budzić chłopaków. Więc po prostu teraz chciałam Wam powiedzieć, że naprawdę, naprawdę było fajnie, ale jest to nie do powtórzenia. Nawet jak wracałyśmy z przyjaciółką do domu, to mówimy, kurde, no nie da się tego powtórzyć, nawet nie da się tego tak naprawdę zapamiętać, co oni tam mówili, chociaż mówili takie rzeczy, że po prostu, no, mi się podobało, fajne wyjście. Moja przyjaciółka była pierwszy raz w amfiteatrze, a ja byłam pierwszy raz na żywo na stand-upie, także nasze dwa pierwsze razy. I fajnie, że mogłyśmy to spędzić razem, super. No i cóż, ja lecę teraz do pracy i odezwę się do Was później, jak dam radę coś powiedzieć. Ja już jestem po pracy, idę teraz do apteki kupić sobie coś na te gardło, bo wiecie, domowe sposoby domowymi sposobami, ale jednak lekarstwo jakieś warto by było mieć. Idę też odebrać przesyłkę. Opowiedz mi coś.
Zaraz tego niegrzecznego.
Czy były dzisiaj u Was alpaki?
Były. Było, tylko że...
To ile było ich?
To dwie.
A jak miały na imię?
Nie znam.
Nie pamiętasz?
Nie.
I dawałeś jej te marchewki?
No i tak. Jadła sobie też naszą tawkę.
Mhm.
<laughs> One były na placu.
Tam, gdzie masz plac zabaw?
Tak, tak. Naszego przedszkolka. <laughs>
Mhm, koło przedszkolka. Witajcie kolejnego dnia. Ja już jestem po pracy. Jak słyszycie, mój głos dochodzi już do normalności. Nie jest to jeszcze pełna sprawność, bo jeszcze czasami zdarza mi się skrzeknąć albo coś, ale już jest o wiele lepiej niż było. Także jest ok. W tle leci zmywarka, bo trzeba było ją dzisiaj wstawić, także wiecie. Witajcie kilka dni później. Ostatnio jakoś tak przerwałam dziwnie i po prostu postanowiłam, że może zamiast zaczynać kolejnego vloga, to po prostu coś tam jeszcze Wam powiem, to co chciałam wtedy Wam powiedzieć, bo mniej więcej wiem, co chciałam powiedzieć. Chciałam Wam wcześniej powiedzieć, że Filip miał w przedszkolu z okazji Dnia Chłopaka alpaki. Bardzo się cieszył, bardzo mu się to podobało. A dzisiaj jesteśmy już kilka dni później. Ja w tym czasie, kiedy do Was się nie odzywałam, zdążyłam jeszcze, że tak powiem, troszkę sobie odpocząć. Moje gardło się zregenerowało. Już teraz myślę, że jest w pełni sprawne, już nic mi się tam nie dolega. Także super. Także jak widzicie, na Waszych oczach choruję, zaniemawiam, później wracam powoli do zdrowia. Także dzisiaj już jestem w pełni sprawna, jeżeli chodzi o głos oczywiście. W sumie tak naprawdę nic więcej mi też nie dolega. Tak.
Jest to?
Nie wiem.
Bo to ma tam tą dziurę metalową tam z górze.
No, widzę.
Dzisiaj przyszliśmy na plac, żeby się kostkę pobawić.
Tak.
Op, op, wywaliłam się. Op, op, op. Mama, ale wiecie, to nie jest aż takie łatwe.
Tak.
Bo trzeba skakać ja na jeden.
Mhm.
O jakie tylko ja kręcę. Zatrzymałem.
My już wróciliśmy do domu, bo było naprawdę, naprawdę zimno, także niecałe pół godzinki pobył Filip sobie na tym placu zabaw. Trochę się pohuśtał, trochę sobie pobiegał, trochę sobie pozjeżdżał na tyrolce. Także wiecie, no zadowolony. Tak się umawialiśmy, że jak mama powie, że wracamy, bo jest zimno, to znaczy, że wracamy. I obyło się bez dyskusji, obyło się bez płaczu. Cieszy mnie to bardzo. Teraz Filip sobie zjada obiadek. Ja zrobiłam sobie gorącą herbatę i też muszę sobie coś wymyślić do jedzenia. No i cóż, tak sobie będziemy pewnie odpoczywać już dzisiaj. A, no pewnie muszę złożyć jeszcze jakieś pranie standardowo, także to mnie dzisiaj czeka. Zrobił nam się wieczór, jest już ciemno, ja już odłożyłam Filipa spać i przyszłam teraz tutaj do Was pokazać Wam, co ostatnio sobie kupiłam, bo byłam sobie na zakupach i kupiłam kilka rzeczy takich stricte dla siebie.
Więc już Wam pokazuję. Kupiłam sobie sweter. O, taki. Bardzo mi się spodobały te kolory. O, słuchajcie. Myślę, że wygląda całkiem fajnie. Jest taki dłuższawy, zakrywa pupę, ja takie lubię. I kupiłam go w Kiku za, już Wam mówię, bo pamiętam, 45 zł, a wcześniej kosztował 70, więc tam jakaś była zniżka. I to jest pierwszy zakup. Drugi zakup też z Kika. <laughs> Wiecie, kupiłam sobie koszulę. Ona teraz jest w strasznym stanie, bo jest pognieciona, ale wiecie, to się wyprasuje, to będzie wyglądało dobrze. I ona jest taka w kratkę, jak widzicie zresztą. Ma na sobie szarość, błękit, beż, czerń. Także myślę, że do sporej ilości ciuchów, które posiadam, będzie mi pasowała. Wpadłam do H&M-u i już Wam pokazuję, co tam sobie kupiłam. W H&M chyba wszystko brałam w rozmiarze L. Tak. I tak, kupiłam bluzkę taką szarą za 25 zł. O, sorry, jest po drugiej stronie, ale ona nic na sobie nie ma. One wszystkie są gładkie. Ta akurat jest taka prążkowana. Taką różowawą kupiłam sobie też. I ona również jest za... Wszystkie są oczywiście na lewą stronę. I ona była za również 24,99. Brązowa. Ona była za 24,99. I taka jaśniutka, beżowa za 19,99. Wpadłam też do Reserved i kupiłam sobie dwie pary spodni. O, jedne mam takie granatowe, bo ostatnio mi się zniszczyły, więc uznałam, że muszę sobie kupić kolejne. I wzięłam też czarne. O, z tego samego rodzaju nawet. I właśnie czarne też, wszystkie, które mam już są takie troszkę starszawe i obawiam się, że mogą za niedługo się poprzecierać i tak dalej i to już nigdy nie wygląda dobrze. Kupiłam sobie też buty jasne. Tak, dla mnie jest to niewyobrażalne, bo jeszcze może z rok temu mówiłam Wam, że dla mnie buty to tylko czarne, czarne i czarne ewentualnie, ale Tym razem postawiłam na jasne, ponieważ te czarne, które mam, są jeszcze dobre i nic się z nimi nie stało, więc uznałam, że skoro tamte są ok, to mogę sobie zaszaleć i kupić jakiś inny kolor. I właśnie padło na beżowe, ponieważ no nie ukrywam, beżowy jest jednym z takich kolorów, które często przyodziewam, więc po prostu będą mi pasowały. Uważam, że są naprawdę fajne. Kosztowały mnie 159,99, kupowałam je w CCC. I to były takie zakupki, które ostatnimi czasy po prostu poczyniłam. A co do takich spraw życiowo ogarniających, to złożyłam pranie i włożyłam sobie do takiego worka próżniowego wszystkie sukienki, bo ja już oficjalnie zakończyłam sezon sukienkowy. Dla mnie pogoda w okolicach 15-17 stopni to już nie jest czas na sukienki. Ja już teraz się wciskam w spodnie i koniec. Bez dyskusji, ja po prostu no, nie chcę marznąć, bo później jestem chora, więc wiecie, po prostu nie. Dla mnie czas na sukienki się już po prostu skończył, więc sobie je spakowałam do worka próżniowego, odessałam odkurzaczem, wiecie, powietrze, wsadziłam do szafy i niech to sobie tam siedzi do przyszłego lata. No niestety, ale no tak to już jest. Po lecie nadchodzi jesień i trzeba się z tym po prostu pogodzić. A w ramach takiego pogodzenia się z jesienią powiesiłam sobie mój wianuszek taki jesienny, żeby dodawał klimaciku. Mam jeszcze jedną ozdobę jesienną, czyli właśnie taką tacę z jesiennymi dekoracjami. Mam w wazonie szyszki i takie suszki, trawę suszoną, nie wiem jak to nazwać, dynkę i świeczkę. I to są w sumie jedyne dwa akcenty takie jesienne, które mam w domu. A nie, przepraszam, mam jeszcze inhalator, bo wiecie, jak się go schowa, to dziecko się ponownie rozchoruje, także nie chowam. No, proszę bardzo, proszę bardzo, jak to się tutaj na łóżku rozciąga. Wcale cię tu nie powinno być. Wiesz o tym. Wiesz o tym, że cię tu wcale nie powinno być. No, bo później igiełki zostają po tobie. I wszyscy się kują igiełkami. Schodzi piesek na dół. Schodzimy. No. No zejdź. Ha. Rozumiem. Jest tylko jeden sposób, żeby przekonać tego jegomościa do zejścia z kanapy. Czyli trzeba dać mu jeść po prostu. A ja zapaliłam sobie świeczkę, zrobiłam sobie gorącą herbatę, włączę sobie jakiś serial i tak zakończy się mój dzisiejszy wieczór.
Witajcie w sobotę. Mamy godzinę 6:30. Filip wstał dzisiaj o 5:50 i oczywiście jest już głodny i zażyczył sobie dzisiaj naleśniki. Więc z moich nadziei na dłuższy sen w sobotę wyszło nic. Jak zwykle zresztą. Nie pamiętam, kiedy miałam taką sobotę, że sobie pospałam dłużej. Wiecie, naprawdę czasami marzy mi się takie pospać sobie do 9:00. No ale z racji tego, że Filip wstaje wcześniej, jest to raczej niewykonalne. Więc przyszłam teraz mu zrobić te naleśniki, o które prosił, i później się pewnie ogarnę, bo muszę się wykąpać i tak dalej, i tak dalej. I pewnie dzisiaj pójdę na takie mini zakupy do domu, ale mam też kilka rzeczy do kupienia do przedszkola, więc myślę, że dzisiaj właśnie to zrobię, żeby wiecie, już do przedszkola móc to w poniedziałek zanieść, żeby już była lista rzeczy zamknięta, bo pan skarbnik w tym roku już większość rzeczy kupił. Wiecie, tam sobie wysyłaliśmy na przykład tam na Allegro jakieś tam różne oferty i tak dalej. Szukaliśmy najtańszych opcji, no i tam już większość rzeczy naprawdę, naprawdę się udało znaleźć i już są zakupione. I mijałam się właśnie wczoraj, jak odbierałam Filipa, to mijałam się z panem skarbnikiem i widziałam, że tachał te wszystkie paczki, więc widziałam, że po prostu już te tam pozanosił. I chcę już mieć zakończoną tą właśnie sprawę z przedszkolem, żeby już dzieci miały wszystko, co powinny, i po prostu pójdę dzisiaj i to zrobię i kupię to, co mam kupić. Także takie plany są na dzisiejsze przedpołudnie.
Filip zjadł już naleśniki, a ja sobie zrobiłam kanapeczki z podsmażoną szyneczką, bo miałam taką szynkę, którą trzeba już było dzisiaj zjeść. No i żeby, wiecie, tak ją po prostu troszkę ulepszyć, to ją sobie podsmażyłam.
My już jesteśmy po obiedzie. Filip się trochę pohuśtał na huśtawce, bo jest zimno i w sumie nie wychodzimy na dwór, bo wiecie, jednak nie chcę, żeby się przeziębił. Więc trzeba wymyślać mu różne zabawy, bo on się szybko oczywiście nudzi, jak to dziecko. Ja teraz wyszłam na chwilę do sklepu, bo jeszcze kilka rzeczy właśnie, tak jak Wam mówiłam wcześniej, muszę kupić do przedszkola, także lecę je kupić. Ja właśnie wracam do domu, ale jak widzicie, zrobiło się już strasznie ciemno. Nie spodziewałam się, że <laughs> jak wyjdę, to już będzie aż tak ciemno. Idę do domu.
Cześć, witajcie w niedzielę. Nie wierzę, że to mówię, ale jestem drugi raz chora. W przeciągu tygodnia. Ech, powiem Wam tak, że wczoraj jak wróciłam z tym psem ze spaceru wieczorem, tak mi się zrobiło zimno, ale to tak mi się zrobiło zimno, że wiecie, musiałam szybko sobie zrobić gorącej herbaty, napiłam się i tak dalej, ale rano wstałam i znowu się czuję niedobrze. Także ja już nie mam słów nawet na to. Nie mam słów. Idę się położyć. Ubrałam się w ten gruby koc, wiecie, żeby jednak trochę było mi ciepło. Nie mam siły, więc nie będę już się dzisiaj do Was odzywać. Pożegnam się z Wami. Mam nadzieję, że mimo wszystko, mimo tych moich chorób, filmik Wam się podobał. Jeśli tak było, to zostawcie proszę dla mnie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i widzimy się następnym razem. Pa!